Zróbcie razem ze mną mini burgery. Potrzebujecie oczywiście mini bułki do burgerów. Ja mam z Biedronki. Cebula, pomidor, sałata, kurczak, ser. No i oczywiście sosy wedle uznania. Ja mam taki, on smakuje jak Kentucky z K F C. Ketchup i tysiąca wysp. Kartofle, bo będziemy robić też frytki. Jajko i cornflake'i do panierki. Ziemniaki kroimy. Pokrojone ziemniaki pryskam oliwą. Oczywiście sól. I do pieca. Czas na mięso. Przerzucamy do miski. Zawsze tłuczę mięso w misce, żeby nie brudzić deski. Mięso też psikam trochę oliwą. No i solę. Trochę się sypło, nie powiem. Czas na warzywa. Warzywka gotowe. Kroimy bułki. Ja użyję pięciu, dla mnie i dla Julka. Do małej miseczki wsypuję cornflake'i. Jak nie macie, to na spokojnie możecie użyć bułki tartej albo panko. Rozgniatam je najbardziej jak się da. Mniej więcej w ten sposób. Do drugiej miseczki wbijam jajko. Mięso najpierw do jajka, później do płatków i na patelnię. Leciutko mi się spaliły. Bułeczka przypieczona. Mm, aż paruje. Także czas złożyć pierwszego burgerka. Na spód leję trochę keczupu. Klecik, ser, drugi sos, trochę cebulki, sałata, na górę bułki trochę sosu Kentucky, pomidor i zamykamy. Piękny. Pyszne jak zwykle. Mhm. Tak się prezentuje skończone danie.